Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z serii, gdzie spróbujemy wygrać Euro dwa tysiące dwudziesty czwarty dla Luki Modricia. Niedawno zakończyłem serię, gdzie próbowałem i udało mi się wygrać Euro dwa tysiące dwudziesty czwarty dla Cristiano Ronaldo. Teraz przychodzi czas na Lukę Modricia. Robiłem też taki film, tylko że właśnie jeden film, a nie serię, gdzie to Kroosowi wygrałem. No nie ukrywam właśnie, że jest wielu zawodników, wiadomo, że jest wielu zawodników, którzy grają swoje ostatnie Euro w karierze, ale właśnie dla mnie tacy gracze właśnie jak Modric, Kroos, Ronaldo są osoby, które bardzo uwielbiam i są moimi w topce moich ulubionych zawodników. Na przykład Toni Kroos jest moim ulubionym pomocnikiem. Myślę, że mogę powiedzieć spokojnie, że Luka Modrić jest moim drugim ulubionym pomocnikiem all time. Dlatego też chciałbym dla Luki wygrać. Luka na przykład ostatnio dość do-, odnosił sukces na przykład na mundialach, bo drugie miejsce w dwa tysiące osiemnastym, w dwa tysiące dwudziestym drugim trzecie miejsce, więc naprawdę dobrze sobie tam radził, ale nie wygrał tego trofeum i na Euro też ogólnie mam wrażenie, że Chorwacja sobie gorzej radzi niż na mundialach, co dość ciekawe. No ale właśnie tutaj mamy Euro i chciałem spróbować, tym bardziej, że Chorwacja przegrała pierwszy mecz. Nagrywam to przed meczem z Albanią, więc nie wiem, czy to się stanie w meczu z Albanią. Jeśli przegrałem, no to praktycznie już prawie jest po mundialu dla nich, więc, e, duży mecz na pewno ich tam czeka. Zobaczymy właśnie, bo zobaczymy, czy dam radę tutaj właśnie wygrać, bo nie jest to pewne, nie jest pewne, czy dam radę. Jak na razie w miarę, w miarę mi się to właśnie udaje, ale kto wie, jak Chorwacja, myślę, że to jest jednak troszeczkę trudniejsze niż Portugalię doprowadzić do wygrania, tak mam wrażenie, tym bardziej, aby, że łatwiej mi wydaje mi się prowadzić zespół, jak jest napastnikiem, niż pomocnikiem. Też takie mam, nie wiem, wrażenie, jak tak grałem Kroosem i, e, Ronaldo, to mam wrażenie, że właśnie Ronaldo ma większy impact na to, jakby, jak, jak, jakby, jaki wynik by może powiedzieć meczu, gdzie to byłem bezpośrednio w ataku. Miałem właśnie kilku tutaj zawodników do potencjalnie. Mam też jednego, nie ukrywam, że zawodnika z Polski, taki plan, e, zrobić, ale to jest, e, nie wiem, czy chcę po-, zrobić taką, mogę podpowiedzieć, że mam plan, żeby zrobić serię też, gdzie, a serię albo film, gdzie prowadzę pewnego Polaka do wygrania, żeby właśnie wygrał Euro z Polską, ale nie jest to zawodnik, który jest w kadrze. Tylko tyle powiem, tylko tyle powiem. A to jest coś na przyszłości, co na pewno się pojawi. Myślałem nad tym właśnie, żeby poprowadzić może zespół, ale nie ukrywam, że mam też właśnie plany tak, że na przykład, nie wiem, załóżmy, że na przykład Chorwacja oficjalnie będzie wyeliminowana, no to zrobię szybko film taki, gdzie próbuję wygrać dla Chorwacji Euro. Załóżmy na przykład, nie wiem, na przykład, y, no wiadomo, że nie wydarzy się tak, ale na, na przykład, nie wiem, Anglia wypada z Euro, znaczy, znaczy nie muszą w fazie grupowej, na przykład, nie wiem, załóżmy, że wypadałem w ćwierćfinale, to robię szybko film, gdzie próbuję wygrać Anglii. Jakby jak te większe zespoły będą odpadać, to będę próbował im wygrać Euro, więc dlatego właśnie postanowiłem, że nie będę robił teraz serii, gdzie prowadzę zespół, tylko postanowiłem, że zrobię serię, gdzie będę prowadził jednego gracza, a jest nim Luka Modrić, jeden właśnie z moich ulubionych zawodników wszechczasów, dlatego z miłą chęcią chciałbym próbować wygrać mu tutaj Euro. Więc tak to właśnie wygląda, tak to wygląda. Robiłem właśnie Ronaldo, robiłem, e, Kroosem. Zrobię właśnie pewnym Polakiem, tylko tyle powiem, pewnym Polakiem zrobię. Wydaje mi się, że nie wiem, czy będę więcej robił tych karier zawodnika, możliwe, że to jest, e, oprócz właśnie tej jeszcze kariery Polakiem, tym jednym, no to wydaje mi się, że to mo-, może być ostatnia właśnie seria, gdzie prowadzę jakiegoś zawodnika do wygrania Euro, bo szczerze jakby Myślałem też, ale nie będę robił ponownie Portugalii, bo myślałem też nad Pepe. Pepe to jest mój też jeden z ulubionych zawodników, którego zawsze będę lubił. Wiadomo, że Pepe to jest zawodnik, którego myślę, że jedynie w większości, w dziewięćdziesięciu procentach lubią tylko kibice Realu, tak naprawdę i Portugalii ogólnie, klubu, gdzie on grał, wiadomo. No ale właśnie ja jestem w tym gronie, można powiedzieć, że, e, że właśnie osobą, która lubi Pepe, więc e, patrząc na to, że ma czterdzieści jeden lat, to jest na milion procent jego ostatnie euro, no to chciałem, pomyślałem o nim, ale jednak już Ronaldo prowadziłem, więc nie ma sensu, nie ma sensu ponownie wracać do Portugalii, dlatego wydaje mi się, że jakby nie mam tutaj więcej zawodników w jakimkolwiek kraju, jak sobie tak myślę, do których darzę jakiś duży sentyment, że bardzo bym chciał nim wygra-, im wygrać euro, więc wa-, właśnie wydaje mi się tutaj, że będzie to tylko już właśnie Luka Modrić i tak, e, ta właśnie kariera, gdzie będę Polakiem, a tak to, to potem będą jedynie filmy, gdzie próbuję drużynę doprowadzić do właśnie wygrania. Będą właśnie takie filmy, jak oni będą odpadać, na przykład nie wiem, właśnie tak, tak już mówiłem, załóżmy na przykład, nie wiem, Chorwacja odpadnie, to zrobię osobny jeden film, gdzie próbuję im wygrać euro. Jak na przykład załóżmy Hiszpania odpadnie, próbuję im wygrać euro. Takie, tak miarę to będzie wyglądało. Tylko z tymi mocnymi drużynami, ale mam też jeden taki pomysł dla takiej słabszej drużyny, nie ukrywam, ale może nie będę tak właśnie za dużo zdradzał na razie, bo dużo tutaj powiedziałem, strasznie długo to może powiedzieć, to intro trwało do tego, ale możemy teraz przejść do pierwszego meczu. Tak wygląda skład. Pierwszy mecz właśnie z Hiszpanią, który tutaj będzie grali w rzeczywistości Chorwacja przegra trzy zero. Zobaczymy, czy tutaj odmienimy troszeczkę ten mecz i czy tutaj to lepiej dla nas będzie wyglądało. Fajnie też to jest, że Luka jest kapitanem, bo właśnie Kroos, Kroos był kapitanem na przykład, jeśli nie mylę? Czy był, czy nie był? Był tak, bo pamiętam, że podnosiłem nim trofeum, jak właśnie wygrałem. W rzeczywistości wiadomo, że nie jest, ale tutaj właśnie był, bo pamiętam, że podniesiłem nim trofeum, jak wygrałem, a Ronaldo właśnie tutaj mega zdziwiło, nie był kapitanem, tam Palhinha był kapitanem, więc fajnie, że naprawdę tutaj gra ma, właśnie dała Luce, że tutaj jest Luka tym kapitanem odpowiednio. No Luka to jest zawodnik, który jest takim dość pracowitym graczem, więc będę próbował być jak najbardziej pracowitym graczem, jak mogę być. Choć też no nie jest już młodym graczem, też na pewno warto o tym pamiętać. To też myślę, że najgorsze, aby dla, no nie tylko dla mnie pewno, że euro jest jakby euro może wygrać tylko jedna drużyna. Właśnie tyle mam, tyle mam zawodników, którym chciałbym, żeby oni wygrali euro, a jedna, tylko jeden może zawodnik wygrać to euro. Piłka jest nasza, tak?
Próba podania się tutaj niestety nie udała. Mamy Grimaldo przy piłce teraz. Grimaldo. On właśnie w rzeczywistości nie grał. A dziwne by dla mnie, mam wrażenie, że fajnie by on grał, bo jednak miał naprawdę bardzo udany sezon w Leverkusen. Wydaje mi się, że on powinien więcej dostawać szans. Mam wrażenie, nie wiem, taka tylko moja opinia może. Tutaj przyjęta piłka przez Rodriego. Rodri teraz. Rodri troszeczkę tak wygląda, by zaczął skrzydłowym. Nasz kolega zespołu Carvajal przy piłce Me- Mikel Merino strzela, Livakovic dobrze broni. Piłka przejęta, ale będzie kolejny rożny. Ponownie sobie tutaj grałem na krótko. Żeby tak się tak udało przejąć tutaj piłkę właśnie. Teraz dla nas, aj, to podanie by przeszło do nas, byłoby super. Aj, tu też blisko bardzo przejęcia piłki. Oj, mogą być kłopoty. Są kłopoty. Tak w rzeczywistości, tak tutaj Hiszpania wychodzi na prowadzenie, tylko kluczem jest to, żeby to Pedri tutaj strzela. On miał asystę? Tak, on miał asystę przy bramce Fabiana Ruiza w rzeczywistości. No kluczowe jest tutaj, żeby właśnie nie poszło tak jak w rzeczywistości, gdzie potem się posypała Chorwacja i poszły kolejne bramki. W pierwszej połowie już właśnie przegrywali trzy zero. Oj, próba podania do nas niestety nie udało się. Dani Olmo, Morata. Nasza obrona musi się, mam wrażenie, że troszkę lepiej zachować. Mam wrażenie, że już któryś powinien być dosłownie przy nim od razu. Luka Modrić, no to nie jest takie proste na pewno. O, i jeszcze tutaj mi ten zawodnik perfekcyjnie zszedł, ale czternastka mam wrażenie, że odpuścił za szybko tutaj. Nie będę każdego tak dokładnie kojarzył po numerach, ale mam wrażenie, że właśnie tutaj zawodnik z numerem czternastym troszeczkę za bardzo odpuścił. Podajmy tutaj. Oj, to będzie spalony. Tak szybko, chciałem strasznie szybko, właśnie problem jest taki, że to te podanie do mnie było na tyle szybko. Jakby to było bardzo szybkie, no to może i byśmy zdążyli to zrobić. Carvajal.
Takie przejęcie piłki naprawdę strasznie mi się przydało tutaj. Rodri. Podanie tutaj dobre jest bardzo. To jest strzał i to jest gol. No tak, to jest gol niestety dwa zero, a więc chyba będzie tak w rzeczywistości. To jest ten problem właśnie, że jakby no nie mogę jakby tego zespołu całego sterować. Ta obrona niestety jest nie najlepsza jak na razie. Atak też w sumie tutaj nie wygląda jakkolwiek dobrze. To może być, przynajmniej strzał oddajcie, ale weź włóż to naprawdę siły, włóż to Kowacie siły. Znamy cię dobrze, że umiesz uderzyć mocniej, więc jesteś w stanie to zrobić lepiej znaczy. I naprawdę potrzebne jest to bardzo. Morata. Czy będzie trzy zero jak w rzeczywistości po pierwszej połowie? Nie będzie, bo Livaković fenomenalnie broni, ale nasza obrona po prostu jest okropna. Jest okropna. Próbuję to jakby, ale niestety prędkość, kondycja Modricia. To niestety nie jest młody Modrić już, zapominam o tym pewnie za często. Jeszcze jedna sytuacja. Atakuj naprzód, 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 tylko się nie cofaj, tylko się nie cofaj. No nie mogę naprawdę. No nie mogę, jakby to mnie denerwuje, denerwuje właśnie wyniki, jakby. To jest najgorsze, jak nie prowadzić całego zespołu. Po prostu to tak denerwuje, co oni odwalają. Włochy prowadzą dwa zero z Albanią po pierwszej połowie. Ciasno się tutaj zrobię bardzo. No, to jakby naprawdę, jakby jak jest ciasno, czy jest sens pchać się tam i podać w tamtą stronę? No mam wrażenie, że nie. Mam wrażenie, że lepiej szukać miejsca, a nie coś takiego. Morata. Super, po prostu super. Czy naprawdę dosłownie się wydarzy, wiadomo, że inni strzelcy, inne minuty, ale naprawdę my zrobimy to samo co w rzeczywistości. No pięknie, po prostu pięknie. Oddajmy strzał, żeby przynajmniej ktokolwiek spróbował tutaj. Luka Modrić rzuca piłkę. I jest gol, no przynajmniej już, już się po-, już sobie poradziliśmy. Naprawdę, czy idziesz ty celebrować? Naprawdę, ja nie rozumiem, po co idziesz celebrować. Bierz piłkę i gramy. Przynajmniej właśnie my strzeliliśmy, nie jak w rzeczywistości. Przynajmniej tyle. Choć czy to jest jakieś pocieszenie? No niezbyt.
Co to ma być? Co to ma być? Jakieś wypuszczanie piłki w takiej strefie? No przecież to jest tak niepotrzebne i tak głupie i zbędne. To jest naprawdę okropne. Jakiś pressing, jakiś atak. Naprawdę, postarajmy się. Pokażmy, że przynajmniej chcemy. Mam wrażenie, że to tylko trzydziesto, nie wiem ile, siedmiu-ośmioletni Luka Modrić presuje. Pół godziny jeszcze do końca tego meczu. Dani Carvajal, Pedri, Ferran Torres. Za łatwo naprawdę, dosłownie za łatwo tutaj wchodzą sobie w jakiekolwiek miejsca chcą. Oni są odprowadzani pod piłkę, pod bramkę znaczy, z piłką tak naprawdę. Morata gola nie mam. Szkoda, szkoda tego naprawdę, bo my możemy zrobić więcej, ale, ale nie robimy tego. Prze-, po-, pojawia się tutaj, dobra. To nie miał jakby, no dobra, choć klikałem tam podanie jakby, więc nie wiem, czemu Luka był przy piłce, ale ten zawodnik, oj, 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 naprawdę. Nie wiem, czy naprawdę on zapomniał, że jest napastnikiem. Chyba on zapo-, zapomniał, że jest napastnikiem, bo to nie jest zachowanie napastnika. Nie możesz się nazywać napastnikiem, jak w takiej sytuacji nie próbujesz oddać przynajmniej strzału. Zwłaszcza, że nie miałeś nikogo dosłownie tutaj. Naprawdę, jedyne co tu strzelaj. I to jest problem duży. To jest właśnie to, co mówiłem. Dlatego Ronaldo tyle nie było ciężko, bo byłem tym napastnikiem i w miarę właśnie decydowałem tam dużo, a w Niemczech za to miałem dobrych zawodników z ataku, więc z tą Chorwacją będzie ciężko bardzo. Ciężko będzie bardzo. Przynajmniej przyciskałem ich, żeby właśnie nie pozwolić im na jakąkolwiek łatwą akcję. No ale oni rozgrywają to łatwo, bo mam wrażenie właśnie, że nie każdy stara się, jakby to był mecz na Euro, jakby to był bardzo ważny mecz. Mam wrażenie, że naprawdę niektórzy się nie starają zbytnio.
Naprzód, teraz zaatakujmy. Modric już nie ma w ogóle kondycji, ale, ale biegamy. To musi... Co to? Nie, no nie, naprawdę nie mogę na to patrzeć. No normalnie nie mogę na to patrzeć. Czemu on ucieka? Przecież idź prosto, nawet ścinaj troszeczkę, jeszcze masz miejsce, a on co robi? Po co to było? Po prostu po co to było? Po co był ten krok jeden? Dosłownie kliknąłem mu podanie, jak on nie zrobił tego kroku i oczywiście potem tutaj. Nie ma to jak uciekać od bramki niż iść, niż iść do bramki. No naprawdę. Nie mogę, nie mogę na to patrzeć po prostu. Dlatego właśnie będzie to ciężkie. Jak tak będą oni grali. Oj, próbował podać do nas, ale nie udało się. Nie wiem, jakby jeśli chcemy wygrać to Euro, to powiem tak. Obrona musi się ogarnąć, napastnicy muszą się ogarnąć. Naprawdę. Nie zagraliśmy na jakimś perfekcyjnie, ale przynajmniej jak nie dasz rady coś zagrać dobrze, to przynajmniej dawaj z siebie wszystko. A myślę, że Luka nie zagrał źle, ale przy okazji też dawaliśmy z siebie wszystko. Nie mogę, po prostu nie mogę, naprawdę. Niech ten mecz się zakończy, niech to cierpienie się zakończy, niech cierpienie oglądania tych zawodników niektórych w akcji się skończy, naprawdę. Nie wiem, też może jeszcze przydałyby się jakieś zmiany, bo niektórzy naprawdę nie wiem, czy się nadają, żeby grać, bo to wygląda okropnie, naprawdę. Super ofensywnie teraz nagle wychodzimy, naprawdę. Troszkę nie zaspał trener też przy okazji. I co, zniszczymy tą sytuację. Aj, naprawdę, jak nie cierpię tego, jak ja nie cierpię widzieć takie sytuacje, są tak głupie sytuacje, że aż muszę zrobić naprawdę powtórkę. Jak można w tej sytuacji naprawdę nie zrobić nic więcej? Masz jednego zawodnika, do którego możesz podać do tego zawodnika. Nie wiem, obchodzi mnie kto on jest, ale możesz do niego podać tutaj. On idzie naprzód, jest w stanie podać do kolejnego zawodnika. Na przykład do Luki, czy do tam jeszcze jednego. Ale nie, ale nie. No i to jest właśnie to, o czym mówiłem. Nie mogę ster-, nie mogę sterować tego ataku i jeśli atak będzie tak wyglądał, to ja jestem bezsilny. Po prostu jestem, może nie bezsilny, a jakby, no może powiem, mam związane ręce po części. Jakby no nie mogę nic zrobić. Nie wejdę na napastnika i nie będę grał za nim. Choć mam wrażenie, że ja bym sobie poradził, po-, mam wrażenie, że środkowy pomocnik Luka by sobie poradził lepiej od tych atakujących graczy tutaj. Przed nami mecz must win, tak w rzeczywistości ma, e, właśnie Chorwacja. Już jest w sumie, ten, jak ten odcinek wleciał, to już jest po meczu, ale dla mnie właśnie ten mecz jeszcze przedmeczowo, no ale dla nas i dla nich must win mecz z Albanią. Zobaczymy jak oni, a jak my sobie poradzimy. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!